Grupa ostracyzowana może przejść przez takie cztery różne, być w takich czterech różnych fazach tak naprawdę. Pierwsza faza to będzie faza asymilacji, czyli ja nie zgadzam się, że jestem na przykład lesbijką, tak więc będę próbować robić wszystko, żeby nie być postrzegana jako lesbijka. Będę ukrywać swój związek, ponieważ moim celem jest bycie normalną, szeroko pojętej normie oczywiście społecznej. To można sobie wyobrazić, jak bardzo silne może mieć oddziaływanie w ogóle na tożsamość człowieka, na samopoczucie, to ciągłe ukrywanie się i tak dalej. To jest bardzo, bardzo, bardzo silne, szczególnie w terapii to wychodzi. Druga faza, druga część tak naprawdę tych oddziaływań społecznych to jest konfrontacja ze sobą. W momencie, kiedy już ta asymilacja w jakiś sposób nie wystarcza z różnych przyczyn, tutaj dochodzi właśnie do takiego pomysłu na to, że może warto byłoby sobie przeprowadzić w życiu coming out, czyli te wyjście z szafy, przyznać się przed na przykład rodziną, czy przed znajomymi, przyjaciółmi, bo tak czasami też bywa, że niektórzy nie wiedzą, że ten kolega czy ta koleżanka to jest taka, a nie inna, ma taką, a nie inną orientację. Przed rodziną, przed współpracownikami, to też jest niezwykle istotne i to gdzieś jest też zahacza o temat tabu w społeczeństwie, bo z czym ja się spotkam w momencie, kiedy sobie zrobię ten coming out. Tutaj są najgorsze przypuszczenia właśnie jako członek grupy ostracyzowanej, grupy mniejszościowej. Nie wiadomo, jaka będzie reakcja ludzi, nawet tych najbliższych, w szczególności tych najbliższych tak naprawdę. I tutaj czasami ludzie nie godzą się na tą konfrontację, trochę ze sobą, trochę ze społeczeństwem w tym momencie i może się pojawić gettoizacja, czyli pozostaję w getcie, mam tylko znajomych gejów czy znajome lesbijki, nie mam prawie żadnych kontaktów, chociaż jest to niemalże niemożliwe, tak? Nie mam żadnych kontaktów z heteroseksualną większością i nie dbam zupełnie o kontakty z nimi. Tak? Mam bardzo mocne przekonania. To też oczywiście zamyka i nie konfrontujemy się ze słabościami swoimi, bardzo dużo lęków tutaj. Tak samo jest to bardzo nieadaptacyjna faza. Następna, bardzo śmieszna trochę, może nie śmieszna, ale zabawna jest specjalizacja. Bardzo, bardzo rzadko się mówi właśnie o specjalizacji w grupie mniejszościowej, czyli widzenie siebie jako kogoś wyjątkowego, lepszego od większości, bo jestem inna, inny. Tak? No, to zafiksowanie się na tej fazie to również nie służy niczemu dobrego. Także tutaj wracamy gdzieś tam cały czas do fazy konfrontacji, do bycia otwartym ze sobą przede wszystkim właśnie, ale również z innymi, jeżeli jest to pomocne, bo nie wszyscy muszą przechodzić fazę coming outu.